Dla nas to był bardzo ważny mecz. Na pewno nastawialiśmy się na zwycięstwo, ale wiadomo, jak to bywa. Ciężki przeciwnik, bezpośredni rywal tak naprawdę. No bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. No bo tak jak mówię, to naprawdę ważne zwycięstwo, tym bardziej, że mamy teraz bardzo ciężki tydzień. W środę Raków, w niedzielę derbowy pojedynek z Siarką. No na pewno jesteśmy bardzo zmobilizowani na derby, ale nie możemy zapominać o, o właśnie takich, takich rywalach jak Polonia Bytom.
To ja przedłużę pana myśl, że oprócz tego tej, tej Siarki i Rakowa to jeszcze następne mecze Radomiak i Odra.
Tak, dokładnie.
Sama czołówka.
No. Na pewno będziemy chcieli wygrać, wiadomo, jak się gra z takimi przeciwnikami, jest to ciężki rywal, ale jak pokazaliśmy na przykład w Puszczą Niepołomice, możemy wygrać z każdym. No to jest ciężka liga, bardzo spłaszczona tabela. Na pewno to są ciężkie, ciężcy rywale, ale będziemy walczyć na pewno.
Raków jeszcze meczu nie przegrał.
No tak, nie przegrał, ale zremisował. E, wiadomo, że każdy punkt z takim rywalem będzie cenny, ale nastawiamy się na zwycięstwo. Jak widać, jesteśmy bardzo mocni u siebie, także na pewno będziemy chcieli grać o pełną pulę.
A tak w domu jak się patrzy, ogląda, nie wiem, różne strony, tabele i statystyki, to ile chcecie punktów do tej zimy dołożyć jeszcze?
No, raczej powiem tak, każdy by chciał zdobyć jak najwięcej, gramy zawsze o pełną pulę. Nie kalkulujemy, no tak jak mówię. Zawsze gra jest o trzy punkty i tylko tyle mogę powiedzieć.
No ale oglądacie Pro Junior System i na pewno tabelę dobrze. Jak to, jak to wygląda tak?
No tak, Pro Junior System, jak, jak widać, bardzo dobrze stoimy. Teraz e, oglądałem niedawno tabelę z tego Pro Junior, no to byliśmy na drugim miejscu, a mamy jeszcze dwa mecze do, do, do zagrania e, w porównaniu z innymi zespołami, także na pewno jest to też dla nas ważne. Ale no, najważniejsza jest tabela punktów. Na razie nie jest źle, byle, byleby tak to utrzymać.
Czy już dotarło do pana, co to znaczy mecz Stali z Siarką?
E, dotarło to znaczy?
To znaczy, że, że to jest mecz jakby szczegól-, na, nawet nadszczególniejszy dla te-, tej jesieni.
E, tak, no, zdążyło to do mnie dojść e, z różnych źródeł, że na pewno jest to e, taki mecz e, podwyższonego ryzyka, jakby to powiedzieć. E, no, to jest mecz, w którym e, na pewno oddamy serce e, dla Stalówki. Nic innego jak, jak zwycięstwo nie będzie nas satysfakcjonować.
Przyjechaliśmy tutaj walczyć o pełną pulę, o trzy punkty. Wiemy, w jakim miejscu w tabeli jesteśmy. Spodziewaliśmy się tutaj takiego meczu z dużym zaangażowaniem ze, zespo- <clears throat> ze strony zespołów Stali i tak ten mecz wyglądał. Uważam, że obejrzeliśmy jak na zespoły, które są w dolnych rejonach tabeli, całkiem, całkiem dobry mecz z wieloma sytuacjami. Wynik mógł być zarówno w jedną stronę, jak i w drugą, bo i Stal miała sytuację jeszcze i my mieliśmy swoje sytuacje. No niestety o tą jedną bramkę Stal była lepsza i z bólem, ale przychodzimy tu pogratulować trenerowi zwycięstwa i trzech punktów.
Dziękuję.
Cóż, już ciemności nadeszły, mimo że szesnasta godzina. Ja chciałem pogratulować przede wszystkim chłopakom, ponieważ doskonale wiedzieliśmy, jaki tydzień nas teraz czeka. Trudny. Dobrze go zaczęliśmy. Zaczęliśmy go trzema punktami. Tak, oczywiście dziękuję za gratulacje trenerowi. To nie jest też tak, że nie wiem, byliśmy, nie wiem, lepsi albo byliśmy gorsi. Zastanawialiśmy te, się tak naprawdę wspólnie w szatni, co jest głównym takim determinantem, jeśli chodzi o zwycięstwa. W tych warunkach tylko i wyłącznie e, łut szczęścia i oddalanie przypadku od własnego pola karnego, bo nawet jeśli Polonia, wiadomo, a zagrażała nam również i to bardzo, to było to wszystko się działo w polu karnym, więc im bardziej e, oddalaliśmy to niebezpieczeństwo od własnego pola karnego, tym te, te nasze serca były spokojniejsze. Dopisało nam na pewno gdzieś tam szczęście, ale trzeba powiedzieć, że cały mecz to była z naszej strony taka bardzo konsekwentna i bardzo cierpliwa gra. Udało się akurat wykorzystać szansę w pierwszej połowie, a później już wiadomo, gdzieś próbowaliśmy tego wyniku podświadomie bronić, co może nie wszyscy to robili, bo, bo tutaj trochę, mówię, też trzeba to przeanalizować i, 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 i mam gdzieś tam zastrzeżenia do chłopaków, bo, bo szliśmy też po te bramki następne. No, ja twierdzę, że w takich sytuacjach wystarczy grać na, na utrzymanie się przy piłce, a te sytuacje się same stworzą. Wystarczy po prostu wymienić kilka podań, chociaż ja wiem, że no, w tych warunkach, jak sam wszedłem się cieszyć e, później po meczu, no to była po prostu jedna wielka plastelina tak naprawdę na, na tym i, i, i tu czapki z głów naprawdę przed chłopakami, że przez te dziewięćdziesiąt minut, tak trener tutaj, ja to potwierdzę, że to było dobre widowisko, natomiast tutaj może jedno zdanie, które się nie zgodzę z trenerem, bo to nie jest tak, że jesteśmy tam w dolnych rejonach, czy wy, czy my. Po prostu tabela jest taka, że zaraz wygramy jeden, dwa mecze i jest tam gdzieś na żółtym, na zielonym, zaraz może zresztą Polonia była na, w pewnym momencie. Ja uważam, że to jest główny kandydat tak naprawdę do awansu. Ma w swoich szeregach bardzo dobrych zawodników, rutynowanych i to doświadczenie na pewno gdzieś liczyliśmy na to, że jednak ta gra spocznie tylko i wyłącznie na tym doświadczeniu. Myśmy dołożyli do tego właśnie to, to pragnienie tego zwycięstwa i, i to serce i to nam przyniosło efekt w postaci e, trzech punktów.